Witajcie, kochani, w Dniu Matki. Dzień mi szybko minął, jest wieczór, 23 chyba, 30. Dzieci śpią, mąż właśnie poszedł spać, byłam w pracy, dostałam kwiatki. No, szykuję się, jutro mam gości, będziemy grillować i to będzie chyba prawdziwy Dzień Matki, bo dzisiaj nic się nie działo. Wymieniłam się z mężem, ja pracowałam do południa, on po południu, ale jak dzieci położyłam spać, to się usiadłam i oglądałam <laughs> pierdołę w telewizji, a dokładnie rzecz biorąc Perfect Match <laughs> na Netflixie. Potem przyszedł mąż, zjedliśmy, wypiliśmy drineczka i teraz czas spać. Więc odezwę się jutro, bo dzisiaj tak szybko minęło, a teraz czas iść spać. Dobranoc. No, ja jestem przebrana, słuchajcie, tematycznie Cool Mommy <laughs> Club. Dzieci są też już przebrane. Muszę jeszcze ściągnąć pranie, ale czekam, żeby jeszcze tak, wiecie, doschło. Jest godzina prawie 10, więc nasi goście już jadą. Ja jeszcze mam do posprzątania. No ja się na mnie patrzę. Jeszcze mam do posprzątania kuchnię, bo już pokój i salon sobie ogarnęłam. Tamten pokój u góry <laughs> zamknę, bo jest sterta wypranego prania do złożenia, a to jeszcze dołożę tam, więc no, taka kupka. A druga sypialnia posprzątana. Ogarnę kuchnię, bo będziemy robić. W planie jest polska kiełbasa z grilla, <laughs> z polskiego sklepu, szaszłyczki może i może sałatka pieczona na grillu, nie wiem. Zobaczymy. Eliza widziała jakieś tam przepisy na Thermomixie właśnie, ale pożyjemy, zobaczymy. Wiecie, plany planami, a rzeczywistość rzeczywistością. Na pewno pogoda nam dopisuje, chociaż jest troszeczkę zimniej niż było, ale jest bezchmurnie i dopiero jest rano, więc jeszcze się może, że tak powiem, rozgrzać. <laughs> No, więc będziemy sobie grillować, chillować. Mamy, słuchajcie, ciderka, whisky, a jeszcze Eliza ma przynieść winko, więc wszystko jest od wyboru do koloru. Mój mąż jest teraz na jeździe, znaczy w pracy, jeździ ciężarówką. Nie wiadomo, o której wróci, ale jak wróci, to o 4:30 idzie do drugiej pracy na rozwożenie jedzenia i to jest ostatni weekend, kiedy to robi, bo od poniedziałku zaczyna pracę na taksówce, czy Na prywatnym, jako prywatny szofer, tak? <laughs> Prywatny licencjonowany kierowca. No i będzie jeździł, a w poniedziałek zaczyna pracę, we wtorek idziemy na wakacje <laughs> i w piątek, sobota, niedziela potem będzie robił, nie? Ale co ja chciałam powiedzieć, to jest tak, że on wynajmuje samochód od tej firmy, więc do godziny 4 ktoś inny używa ten samochód, a mój mąż od godziny 4. W tygodniu są otwarci do 2 w nocy, w weekendy do 6, więc to są długie zmiany nocne. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Myślimy o tym, żeby dać Enaję do przedszkola po tej przerwie, żeby mój mąż mógł spać, wiesz, w tygodniu, a po drugie to też dobrze przyzwyczai ją do przedszkola od września, nie na całe dnie, tak wiecie, 3 dni myślimy, bo tam jest taka zmiana 3,5 godziny czy coś takiego, ale to muszę zobaczyć, czy są jeszcze miejsca, bo ostatnio na ten temat to rozmawiałam z nimi jakieś 3 miesiące temu, więc zobaczymy, co oni nam zaproponują. Będą dramaty, na pewno będą, ale to też trochę już przyzwyczai do września i mi się wydaje, że Anaja przeszła długą drogę od kiedy chodziła wcześniej do przedszkola, czyli kiedy próbowaliśmy ją dać do przedszkola, bo ja poszłam do pracy, zostaję z moim mężem, chodzimy na te różne zajęcia, ona widzi, że nie potrzebuje do zabawy po prostu rodziców. Tak mi się wydaje, że powinno być lepiej, ale kto to wie, bo ostatnio jak byłam na takim warsztatach u Arwiego w przedszkolu i Anaja została właśnie w klasie na godzinę i pół chyba, no to było kiepsko, znaczy inaczej. Podobno płakała bardzo dużo, ale ona wyszła i mówi, a nauczycielka mnie wzięła tam, nauczycielka mnie wzięła tam i w ogóle tak, wiecie, no była zapłakana, ale tak trochę cieszona, więc a jak odprowadzamy Arwiego, no to się bawi tam w tym przedszkolu i czasami nie chce wyjść. No więc tak wiecie, trzeba zrobić ten krok. Więc jak teraz ją zapiszemy, to będziemy płacić, ale nie pamiętam ile, tam chyba było jakoś 20 funtów za 3,5 godziny. W tym wcześniejszym było 24 za 5, do tego jeszcze przekąski, ale potem nas tam mega policzyli, więc... Ale to, bo tam przedszkola nie chcemy i tak to na pewno pójdzie do tego przedszkola, do którego będzie chodzić od września. Harvey, mówiłam wam, że dostał się do szkoły. Dostaliśmy ostatnio taki papiery i zarówno takie do potwierdzenia swoich danych, jak i jak to będzie wyglądało, ale myślę, że na ten temat to zrobię osobny filmik, przygotowanie do szkoły, bo to wiecie, będą różne spotkania i tak dalej, więc wtedy może to gdzieś tam wplotę. Na razie dzisiaj się świętujemy Dzień Mamy, a że moje dzieci tak wiecie, średnio kumate w temacie, no to przyzbieramy się dwie matki, będziemy sobie <laughs> świętować. <laughs> Jeszcze w prezencie mam dostać frytkownicę, którą sobie zażyczyłam. Wahamy się do frytkownicy i chcemy ją kupić już od dłuższego czasu. I za każdym razem, jak jesteśmy blisko do kupienia, bo my tak lubimy sobie wyznaczyć jakąś tam okazję, żeby coś kupić. I chyba miało być na Diwali ostatnie, czyli w październiku, ale stwierdziliśmy, że jak kupimy frytkownicę, będziemy jeść więcej tłustego i myśleliśmy nawet o airfryerze, ale potem wszystkich tych opiniach, owszem, sobie ludzie chwalą, ale też mówią, że to nie jest ten sam smak i tak dalej. I stwierdziłam, czyli już po tamtym czasie jeszcze tak mówiliśmy tak, nie, tak, nie, tak, nie, a teraz mówię tak, bo moje dzieci są uzależnione, słuchajcie, od frytek z McDonalda. <laughs> I nie mam zamiaru im kupować za każdym razem, jak pracuję, frytek w McDonaldzie, a te z piekarnika już mi tutaj wybrzydzają, że to nie są te same frytki, więc będziemy robić frytki w frytkownicy. Taki jest plan, ale czy wyjdzie tak, czy nie, czy <laughs> zobaczymy. W każdym bądź razie odezwę się do Was później, jak już nasi goście przyjadą i będziemy grillować, bo muszę jeszcze, właśnie rozłożyłam, że tak powiem, czyste naczynia i teraz muszę umyć kolejną <laughs> porcję naczyń, a Wam pokażę, co wczoraj wieczorem ugotowałam dla mojego mężusia. Eksperyment kulinarny, a mianowicie to są 4 rodzaje, słuchajcie, dali w środku tych soczewice i tak ciecierzyce i inne takie pierdoły. Ja tego jeść nie będę. <laughs> Mój mąż mówi, że nie lubi niespodzianek, ale bardzo często jest pozytywnie zaskoczony. Mój mąż wrócił już do jedzenia mięsa i wczoraj przyniósł właśnie z tej, wiecie, indyjskiej restauracji kurczaka i sobie jedliśmy właśnie do drineczka. No, stęskniliśmy się za tym smakiem. Te warzywne, nie powiem, też były dobre niektóre, ale bardzo często, wiecie, jest tak to, jak dajesz jedzenie pracownikom, no to nie dajesz najlepszych, tylko dajesz tych, co zostają, nie? No i bardzo często zostawał dale. <laughs> Więc ja nie jestem za bardzo miłośniczką dali. Czasami zjem, jak mam taki nastrój, ale nie. <laughs> Tym bardziej, że wolę swój dal niż ten z restauracji. A kurczak, no to zależy, ale muszę powiedzieć, wczoraj był ok, ale nie zawsze, bo oni to tak, wiecie, indyjskie jedzenie w restauracjach jest totalnie inne niż indyjskie jedzenie domowe i często oni właśnie dodają różne takie, wiecie, barwiące substancje albo właśnie za dużo pomidorów, żeby złagodzić smak dla Anglików czy w ogóle Europejczyków, żeby nie było pikantne i po prostu w ogóle nie jest pikantne, tylko jest na przykład bardzo kwaśne, bo jest pomidorowe, więc no, jest po prostu inny smak i nie zawsze to dobrze się tam komponuje, ale muszę <laughs> powiedzieć, że, bo on nie przynosi ruti, tylko on przynosi nany. I kusi mnie, żeby się w końcu nauczyć, jak robić ten nan, więc oczekujcie, może chcecie się nauczyć ze mną, jak robić nan. Będziemy próbować, aż nam wyjdzie. On przynosi tak dwa nany właśnie, są takie te chlebki drożdżowe, nie? Nie ruti, tak jak ja robię, tylko właśnie, no po prostu inne troszeczkę, ale też bardzo dobre. Takie trochę bardziej bułkowe w sumie. Dobra, zabieram się za mycie garów. Grilla szorowałam ostatnio. I I <laughs> dobra, pa. <laughs> Harvey, what you doing?
You like to play with me?
Of course I like to play with you. Let's play it! Let's play?
Yeah.
Build the tower?
Yeah.
Okay.
One.
Była lekka przeprowadzka, <laughs> jest bałagan. Więc no już wam pokazywałam, nic więcej się nie zmieniło. To jest wersja ostateczna. Jeszcze wam pokażę naszego czaderskiego grilla. <laughs> Plażowego, słuchajcie, którego wyszorowałam. Ta-da! Nie no, może kupimy w tym roku inny, bo tam mieliśmy po prostu... W tamtym mieszkaniu mieliśmy grilla, więc... W tym domu, więc od właścicieli, więc nie trzeba było. A teraz może pomyślę... Daddy!
Hello.
Mąż wrócił, a gości jeszcze nie ma. Idę zrobić mu roti. Daddy, just go for second to car. Arnie umorusanie.
<laughs> Wow, dlatego ja jej dałam takie ciuchy, wiesz, co już złachane ma. I wzięłam na zmianę też tam ze dwie pary jakichś takich starych ich leginsów.
Oh, are we going in white?
<laughs> Ona, wiesz, bo ona rękami robi, on chyba też po niej.
<laughs> Hey, but not hand! Not my hand! Oh.
Bo ci dzieci się od niej różnych głupich rzeczy uczą.
<laughs>
<laughs> Wow.
Mężowi bardzo smakowało, więc teraz Eliza będzie jadła. Mówi, że takie połączenie bardzo dobre.
Porysujecie podłogę. Dobra, on robi jakieś bzdury, ale ja za nim powtarzam. Mówię ci, że ona często takie robi jakieś...
Masz piękną indyjską kreację, tutaj też pokażę. <laughs>
To taka... Jakieś takie to macie?
A, to jest od Anai berła, no.
Odpadła. A, no.
Więc tak, mamy winko, przyprawki. Nie wiadomo jeszcze, co będziemy że to dokładnie robić, ale ten.
Skąd ona się wzięła tu?
No sama ją przecież przyniosłaś.
Kiełbaska z karkówki, kiełbaska z serkiem i to ruiska.
Jak to skąd się wzięła? Z ulicy, i zobacz, Oli, może tam biegają jeszcze. One mogą biegać po ulicy.
Which one you like, Arvi? Which one you want? This one?
<laughs> No, te są fajne, takie cienkie, myślę, że będą dobre dla nich.
Oh, and you this one. Okay. No, a ja to taką na sucho. <laughs>
<laughs> A to ona też na przykład kiedyś...
Też mnie dzisiaj kusiło, żeby ubrać pendżabski taki prosty, wiecie, strój, ale mówię, nie, nie będę robić przypału, bo to nigdy nie wiadomo, jak ktoś tam zareaguje, ale następnym razem na pewno ubiorę, bo Eliza dzisiaj ubrała taką prostą tunikę indyjską, więc...
Let's open this.
Let's open this. Let's do barbecue.
Okay. Everybody ready?
Yes. Yes, sir.
Yes, sir. Okay, we're taking one and putting in the barbecue.
Dawaj, Oli, wyciągaj i kładziemy tam.
Oh my goodness, Arvi, wait, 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 guys, wait, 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 wait. Mommy forgot it's looking like this. Hey, wait, what is this? Wait, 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 wait. Okay, we open this.
This
Okay, now. Arvi, now, look. Where is your glasses? Your gloves, sorry. Take your glove. Hmm? And Naya and Ola do. Hmm?
big one.
Big one. Very good job.
I
Arvi, now you. The girls did all the hard work and you put the last one. Yeah. <laughs> Wow, bravo guys.
Wow, well done.
Very good team. Teamwork. Take the gloves out. Finish. Job finish. Job finish. <laughs> We're going to find fire now. <laughs>
fire, my fire.
Oli.
Ale tak fajnie szli. Fire, fire.
Ale czad oglądają.
Płonie ognisko w lesie.
W kącie. Ci siedzą, oglądają. Myślę, że długo nie będą siedzieć.
No Arvi się obraził na mnie, bo mu nie pozwoliłam wielkiego krzesła przynieść.
A.
Arvi, are you sad? Are you happy now?
He's not talking to you.
Are you crying? You want huggy? Ja pokrojam kiełbasy, a dzieci bawią się wodą. W oczekiwaniu na grilla zjadamy kiełbasy. Nice? Okay, go.
Się zapaliło, no.
Podejście numer 2. <laughs> Takie z nas agentki. Tutaj jest jak ta po wojnie <laughs> na tym ogrodzie.
Znaczy, chyba nie przykrywać ich, nie? Nie wiem właśnie.
Nie, raczej lepiej nie.
Też tak mi się wydaje. Zobaczymy, czy to coś się zrobi, wiesz, bo one niby się to trochę tak tli, wiesz. Nie wiem, czy nie trzeba więcej tego, no ja się nie znam właśnie tak. Może jakąś próbę zrobimy sobie? Ona właśnie też zawsze za większymi dziećmi biega. To zdejmij sobie zje z ręką przecież.
Fajna. Pachnie jak grill, smakuje jak grill.
No wydaje mi się, że powinna być spoko. Yeah, lots of sausage.
It's so hot.
So hot, you want some sausage? Which one you want?
It's so hot.
Widzisz, próbuję właśnie, żeby te boki się bardziej zrobiły.
So hot. Trzeba było ją przekroić na pół w sumie, nie?
No chyba tak. Wiesz co, można ją teraz nawet tak. O.
Ja w sumie miałam w planach, tylko chciałam ją tak pokazać tak w całości na początku.
No, tylko właśnie widzisz te boki.
No. Trochę mieliśmy problem ze spaleniem grilla z wielu powodów. Braku rozpałki, złego brykietu <laughs> i umiejętności. Ale dzieci już zjadły. Teraz czas na nas.
Plażowy ten grill. No, wiecie, jak to się robi przy dzieciach. <laughs> Jak tylko sami jesteśmy my dwie dorosłe. Eliza teraz poszła przyprawić sałatkę i będziemy jadły. Arwi jak się rozgadał tam przy robieniu wspólnej sałatki. <laughs> Siesta. Kiełbaska zjedzona, winko wypite, pogoda ładna, dzieci się bawią, nawet chwilowo cicho, więc teraz się człowiekowi chce zamknąć oczy. Ale raczej to nie jest napisane. <laughs>
To zależy od dnia właśnie, czy mają coś do roboty, czy tam ten. Naprawdę tak zależy, to ciężko powiedzieć właśnie, czy będą akurat, wiesz. A czasami rzeczywiście cały dzień, a co mówię, chwila, moment i już wszystko nie tak.
Jest, Anaya?
<laughs> What are you looking for?
Rozkłada <laughs> swoim... To jest mój kawałek podłogi.
No.
Happy, Arvi? What is that? <laughs> O, <laughs> rubbish.
Tylko.
No. Can I get a kissy? Can I get a kissy? Can I get a kissy? No.
Śpiewała w autobusie, <laughs> jak jechałyśmy, jakiś dziadek wysiadł i się pyta, mówi do niej, o, jak fajnie śpiewa. <laughs> Ona tak.
Let's go for ice cream!
Co my jeszcze lubimy o niej? O, to jest jedna z jej ulubionych piosenek w Malayalam.
Oh.
Co? O, reklama.
Let's go.
Ona ją kiedyś śpiewała.
Let's go for ice cream. Nowe nuty? What do you say?
Johnny Day.
Sunny day. <laughs> Oh, sunny day. Who give you ice cream?
Good cup.
Ciocia. <laughs> Nice ice cream?
I'm good too.
Are we good too? Good.
It's all coming together. Coming together.
They coming together?
Abby and Ula.
Are we and Ula coming together?
Yeah.
Wstępnie się z Wami żegnam. Co prawda jest w planach jeszcze jeden posiłek. Szaszłyki z piekarnika, bo grill nasz już martwy. I do tego sałatka aluminiowych tych takich sakiewkach w piekarniku też, ale to chyba ambitne plany, nic z tego nie wyjdą, aczkolwiek kto to wie. Zobaczymy. Jak nie, to to będzie koniec, albo Wam pokażę jeszcze coś innego.